Biegnę sam z Krzychem, a tam nagle wszyscy zaczynają biegać za nami.
Chcę zgubić celulit. Z tego można pić tequilę.
Teoria teorią, a my tu chcemy praktykę też poznać.
No pewnie, że pokażę.
Dobrze, okej, będzie. Pamiętajcie, żeby nikt nie wpadł na pomysł, że tutaj ja coś organizuję, tak?
No właśnie!
Chodźcie, garnki, Tak? Dobra, jak ten celulit. Jak... A zobacz, widzicie efekt przed po? Dzień dobry. Dzień dobry, słuchajcie, teraz koniec teorii. Koniec teorii. Zobaczycie, jak się to robi w praktyce. Spontanicznie kilka osób do nas dołączyło. Ja wyobraźcie, była scena jak w Rockim. Biegnę sam z Krzychem, a tam nagle wszyscy zaczynają biegać za nami. Co ty tu robisz? Co ty tu robisz? Co cię tu zaprowadziło?
Przyjechałam mojego kumpla morsować.
No. Tak? I będziesz, a ile razy już morsowałeś bo kiedyś w życiu?
W tym sezonie to będzie mój czwarty raz.
Będziesz mocna w wodzie?
Oczywiście.
Dobrze, super, jest! Powiedz, młoda, piękna niewiasto, co cię sprowadza tutaj na morsowanie?
O, dosyć. Od 3 lat morsuję właśnie dzisiaj.
No, chyba więcej, nie bądź taka skromna.
Nie, właśnie 100, 152 week.
Morsowania. I jakie są zalety?
Dokładnie.
Czemu to robisz?
O, niesamowicie się na pewno czuję. Kobiety, jeżeli chcą pozbyć się celulitu, to niesamowicie polecam, bo skóra jest świetnie napięta, poprawia krążenie, jest naprawdę super.
Słuchaj, czy pokażesz po morsowaniu po wyjściu z wody, będziemy mogli zobaczyć tą jakby już praktycznie, bo teoria teorią, a my tu chcemy praktykę też poznać.
No pewnie.
Pamiętajcie, żeby nikt nie wpadł na pomysł, że tutaj ja coś organizuję, tak?
No właśnie!
Co to? Nie tak cię uczyłem.
Bardzo dobrze jest, są ręce wysoko, o co ci chodzi.
Hop! No, zapraszamy serdecznie.
Bardzo proszę.
Grupy pięcioosobowe.
Tak naprawdę chcę zgubić celulit. Bardzo duży. To już idzie w takie, wiecie, dziury na dupie. To już z tego można pić tequilę. Teraz robimy sprawdzenie dziur w dupie. Są czy nie? Są czy nie? Czy są dziury w dupie, no?
Nie ma.
Nie ma. Nie ma!
Tak, robimy, Aśka, Aśka! Chodźcie do zdjęcia jeszcze! O, klasy wyszliście? Co się krzyczy? Wiolka, co się krzyczy do zdjęcia? Co się krzyczy? Koko! Dobra, mamy to, mamy to. Dziś dobrze, jestem dżentelmen. Czemu nie chcesz morsować? Dawid, chodź tu. Chodźcie. Czemu nie chcę, przyznaj się, czemu nie chcesz morsować?
Za tydzień przychodzę i morsuję.
Deklarujesz się, że będziesz przed kamerą?
No deklaruję się, deklaruję się.
Dobrze, Dawid, wszystko jest zapisane, teraz nie ma odwrotu.
Muszę.
Jak ten celulit? Jak... A, zobacz, widzicie efekt przed po? Nie ma celulitu, mówiłem, że nie ma nic lepszego na redukcję celulitu. Co cię tu do nas sprowadza?
Zimna woda.
Powiedz, ile ty lat? Czy ja byłem tą osobą, która cię wprowadziła w świat morsowania?
Tak, 7 lat temu Adrian mnie wprowadził w morsy i od tamtej pory najczęściej robię to o wschodzie słońca.
Inaczej, co? Chyba jak wchodzisz z rana, nie?
Wtedy jest wielka moc, nie? Tego słońca, ale zawsze w tą niedzielę tutaj. W niedzielę będę przyjeżdżał do ciebie.
No. Będziesz przychodził do nas?
Jak najbardziej.
Ale jaką różnicę odczuwasz, jak morsujesz? Co jest?
Nie no, przede wszystkim jest lepsza odporność, niesamowita energia, endorfiny. Po prostu jest flow.
No zresztą widać tą energię tutaj po ludziach, nie?
Po wyjściu z takiej wody lekko odtajeć i pół
Taniec konia, zaraz zobaczycie niedługo.
<laughs> dnia jest wtedy na pełnej petardzie.
Jest moc, jest moc. Dobrze, Bartku. Bartek będziemy, słuchajcie, myślę, że tutaj nie będę już ludzi męczył tymi wywiadami.
Najważniejsza koszulkę, ubieram najważniejszą.
No.
Co to jest? Aha.
Ha.
Jaki skrót? Adrian Hoffman. Albo Adolf.
No. Cicho.
Chciałem powiedzieć, że to jest niewiarygodne, że ludzie tak spontanicznie, tak sami z siebie przychodzą i spotykają się o takiej jednej godzinie. Ściąga ich ta moc zimnej wody akurat na ten moment. Tak. Sami indywidualnie, każdy od siebie po prostu. To jest nieprawdopodobne, jaka to jest moc.
No słuchajcie, jest to niesamowite, to jest dosłownie te niedziele tutaj u nas w Gdańsku, które są niesamowite. My już jesteśmy po... Cała ta horda ludzi wyszła. Ale zobaczcie, ile jest ludzi na brzegu, ile wchodzi do wody. Niesamowite, niesamowite naprawdę. Powiem wam, ale to morsowanie naprawdę jest najlepszym sposobem na przetrwanie zimy, także każdego gorąco zachęcam. Tak samo gorąco zachęcam was do zadawania pytań, komentowania, udostępniania tych filmów, trzeba się tą dobrą energią dzielić. Jak ktoś chciał dołączyć, piszcie do mnie, możecie do nas śmiało dołączać. See you later. Bye bye.